Witam serdecznie. Dosyć nietypowy format filmu, ale tak sobie to wymyśliłem. Myślę, że się uda. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Wpadłem na taki pomysł, ponieważ Seat Ibiza, Seat Arona, Skoda Kamiq, Skoda Scala, Volkswagen Cross, Volkswagen Polo są zbudowane na platformie MQB A0, więc wiele części mają ze sobą podobnych. Na dziś na tapet chciałbym wziąć Skodę Kamiq. Podjechałem sobie do salonu Skody autoryzowanego, żeby ją trochę przeszpiegować, prześwietlić, zobaczyć, co można z niej zaadaptować, jakie rozwiązania autorskie są w niej zawarte, co zrobili lepiej, czego Skoda nie ma, co może mi się nie podoba. Seat zawsze był w koncernie VAG traktowany trochę po macoszemu, natomiast Skoda była jak zwykle rozwijana pełną gębą. Z niedostępnego w Seacie wyposażenia Skoda posiada m.in. elektrycznie otwieraną klapę, podgrzewaną przednią szybę, nawiewy na drugi rząd siedzeń, podgrzewaną kierownicę, możliwość montażu szklanego dachu. We wnętrzu znajdziemy więcej elementów wykończonych miękkimi materiałami. W tylnym rzędzie siedzeń wraz z panelem wentylacji mogą znaleźć się dwa wyjścia USB do ładowania urządzeń mobilnych. Zobaczcie, co mi z tego wyszło i sami ocencie, czy te rozwiązania są ciekawe i czy warte zaaplikowania do Seata Arony. Skoda Kamiq 2023, jeszcze przedliftowa. Tu mamy pełnoprawny schowek i to jeszcze z miękkim otwieraniem. Fajny bajer. Druga sprawa, 2023 rok. Tu mamy wyściółkę miękką, w Seacie jest twarda. Trzecia rzecz, spryskiwacz kamery cofania. Dobry pomysł. Czwarta rzecz, schowek. Miękkie otwieranie oraz podświetlenie. Tego w Seacie nie uświadczysz. Fajny bajer, jeszcze raz. Piąta rzecz to klimatyzacja dwustrefowa, ale nawiewy są. Schowek niestety jest oczywiście z podłokietnikiem, ale podłokietnik nieregulowany na wysokość. Schowek seryjnie wyściełany dywanikiem wewnątrz. Schowki w drzwiach, lampka oraz szósta rzecz, którą zauważyłem, otwierany schowek na okulary.
To jest wersja biedniejsza, nie ma podłokietnika z tyłu, ale spoko i tak. Aha, no i oczywiście schowek za kierownicy Kamiqa. Oświetlenie nie LEDowe, brak podświetlenia daszków, ale za to to, czego nie ma znowu w Seacie, to są cykorłapki. W T-Crossie również ich nie ma. Dodatkowo, co tutaj jeszcze mamy? Standardowe zegary. Nie ma czujników martwego pola. Nie ma. Niestety klimatyzację, prędkość nawiewu regulujemy z panelu. Wada niezwykła. Tak poza tym większość rzeczy jest taka sama. Jeszcze jedna rzecz. Schowek na parasolkę. Kolejna rzecz. Regulacja odcinka lędźwiowego w przednich fotelach, niedostępna w Seacie. Stary typ sterowania tempomatem aktywnym. Ta kierownica nie ma po prostu tylu przycisków. O, wolałbym swoją. Jeszcze ten bajer fajny. W Seacie go nie ma. Warto by było zainteresować się tym, żeby nie niszczyć. Z tyłu ich nie ma, ale z przodu są. No z takich rzeczy. To tyle. Jeszcze jedna rzecz, dzięki której Skoda pozycjonuje się wyżej. Zobaczcie tutaj, to jest strona pasażera. Jest osłona na te bebechy, które się znajdują pod deską. Przejdę szybko na drugą. Jak dobrze wiecie, w Seacie tego nie ma. Oczywiście tutaj pod nogami kierowcy również znajduje się ta sama osłona. Warto doposażyć sobie. Tam jest zaślepka, czyli nie ma ambientowego oświetlenia, ale za to ma zaślepki. Bardzo fajnie to wygląda. Tak powinno być również w Seacie. Dlaczego tego nie ma nawet w opcji? Nie wiem.
Dlaczego? Kurwa! Dlaczego? No, jakieś pytanie jeszcze?
Dodatkowo w Kamiqu mamy tutaj wyjście na głośnik centralny. W Seacie również jest to niedostępne. No szkoda, szkoda bardzo.